Czas kierownika to ogromna wartość dla firmy. Nie powinien marnować go na poszukiwanie wykwalifikowanych pracowników. Pracownicy dla Twojej firmy to profesjonaliści w rekrutacji, selekcji i szkoleniach. Nie tylko oszczędzamy Twój czas, ale także pozbywamy się rutyny w Twojej pracy. Szybko znajdziemy najbardziej wykwalifikowanych pracowników i przeszkolimy ich, aby mogli natychmiast i sprawnie rozpocząć pracę. Nasza agencja pracy to sprawdzony dostawca usług w obszarze nowoczesnego i efektywnego zarządzania zasobami ludzkimi. Współpracę z klientem opieramy na budowaniu przede wszystkim partnerskich relacji, rzetelnej obsłudze i przejrzystej ofercie cenowej. Brak konieczności zawierania stałych umów, brak protestów w poszczególnych działach i wyjątkowa okazja dla menedżera, aby skoncentrować się na swoich głównych zadaniach. Oszczędzaj czas i maksymalizuj korzyści z pracy z wykwalifikowanymi pracownikami. Pracownicy dla Twojej firmy. Kozłowski Group Świdnica, ulica Wałbrzyska dwanaście.